My, naród, oprócz takich cech, które sobie gdzieś głęboko kryjemy, jak uczynność, cieszenie się z dóbr sąsiada, poszanowanie bliźniego swego, mamy, okazało się, jeszcze zbiorową przypadłość. Otóż bardzo często zapominamy.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jestem.
Zapominają politycy, co mówili, z kim byli, co obiecywali, zapominają działacze sportowi. Ostatnio we Wrocławiu pewna pani zapomniała bagatela czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, które miała w walizeczce, w torebeczce, w reklamówce i zostawiła je w autobusie. Przypomniała sobie po godzinie. No to tak drobne, to wiesz, to mogło się zgubić.
Ale wiesz, że później się okazało, że nie miała tych czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Oszukała i to jest kolejna przypadłość, że jak już co do czego przyjdzie, to kręcimy, kręcimy, kręcimy i później się dziwimy, że politycy tacy są. Politycy są z nas. Oszukują, zapominają. Dzisiaj nie będzie wcale inaczej. Eliza Michalik.
I Marcin Teller. Czegoś takiego dawno nie było. Na ścięcie naszą gilotyną zasługują wszyscy politycy, którzy głosowali za wprowadzeniem pod obrady Sejmu ustawy całkowicie zakazującej aborcji. Całkowicie. Wiesz,
Ale część z nich pomyślała w końcu samodzielnie i jaki babol od razu. Lepiej było z myślą, z partią. Byłoby mądrzej.
ja nie wierzę, że ja żyję w takim kraju. Naprawdę nie wierzę. Jestem, jestem oburzona. Naprawdę, jestem oburzona. Jest dwudziesty pierwszy wiek i głosuje się. Sam fakt, ja wiem, że ta ustawa nie przejdzie, ale sam fakt poddania pod głosowanie ustawy pozwalającej na zabójstwo kobiety, bo jak oglądam wszystkie komentarze medialne, to nie mogę przeżyć tego, że nikt nie powie wprost, że taka ustawa, gdyby weszła w życie, oznaczałaby zgodę na zabijanie kobiet.
Bo się myśli o nienarodzonym płodzie, o dobru dziecka, kobiety i w ogóle nie ma w tym tego.
Rozumiesz? Ale rozumiesz to? Rozumiesz to? Ale zatrzymaj się na chwilę, bo ja mam wrażenie, że ludzie rozmawiają o tym i nie rozumieją, że gdybym ja zaszła w ciążę i e, ciąża byłaby zagrożona, musiałabym umrzeć, musiałabym oddać życie. Rozumiecie to, panowie? Rozumiecie to? Tak? Bo ja mam wrażenie, że nikt tak naprawdę nie wie, co głosuje, o co w tym wszystkim chodzi. Ja pytałam prawników i opinie kilku prawników, z którymi rozmawiałam, są takie, że oczywiście ta ustawa byłaby niezgodna z konstytucją, bo konstytucja chroni życie, twoje, moje. Gdyby ta ustawa weszła w życie, moje życie nie byłoby chronione.
Zaczynamy wartościować, czyje życie jest ważniejsze.
Ta ustawa zagrażałaby życiu wszystkich kobiet. Ja naprawdę myślę, że czas, drogie panie, pomyśleć, żebyśmy my wyszły na ulicę. My zrobiły jakiś marsz, tak? Bo to, co robią ci faceci, I niektóre kobiety, co mi się...
No właśnie, znamienne jest to, że większość głosujących to tutaj byli mężczyźni.
Tak.
Wypowiadali się w imieniu kobiet. Większość samodzielnie myślących okazało się, że potrafią posłów Platformy Obywatelskiej zagłosowało za projektem Solidarnej Polski.
To jest kompletna, totalna kompromitacja Platformy, kompletna bezideowość tej partii.
A wiesz dlaczego? Ale bo to jest wynik tego, że z tak poważnych tematów złożonych, o których powinni wypowiadać się eksperci, jak na przykład aborcja, robimy sobie tarczę polityczną, przerzucamy się populistycznymi hasełkami. Aborcja tak, aborcja nie. Zło, dobro, czarno-biało. Traktowanie na, na, z chęcią zbicia zysku politycznego.
To też to jest...
I później wychodzą takie rzeczy, że się nie myśli.
Tak, ale, ale to jest, mi się wydaje, coś więcej. To jest naprawdę nienawiść do kobiet. Powiedz mi, czemu ci faceci, czemu część...
Nie, to jest głupota.
Fa... Nie, to jest nienawiść do kobiet.
To jest chęć zysku politycznego.
Marcin, uwierz mi.
Myślę, że oni o kobietach w ogóle w tym wszystkim nie myśleli.
Nie, uwierz mi. Oni naprawdę głęboko, wewnętrznie są przekonani, że kobieta jest do seksu, jest inkubatorem do rodzenia. A poza tym ja chciałam powiedzieć, że ja uważam, ponieważ w akcie seksualnym nie jestem sama, zawsze jest mężczyzna. Jeżeli moja ciąża jest...
Czasami może być więcej osób, ale dobrze.
Jeżeli moja ciąża jest, e, nie wnikam,
No rozpatrujemy wszystkie przypadki. Proszę, jeżeli twoja ciąża...
jeżeli moja ciąża jest zagrożona i ja miałabym umrzeć, to proponuję faceta też skrócić o głowę. No co? No, źle mówię?
No wśród wikingów funkcjonowała taka tradycja wprawdzie w odwrotną stronę, że jeżeli umierał mąż, to żona się przywiązywało do tego i ona też musiała się spalić razem z jego ciałem.
Ale ja nie o tym mówię. Jeżeli ja mam być, słuchaj, jeżeli, jeżeli ja mam być skazana na śmierć, no to przepraszam, facet, który uczestniczył w tym akcie, strzał w łeb, to samo.
Za moją tezą, że jednak tu jest więcej głupoty niż nienawiści, przemawiają chociażby takie wypowiedzi jak posła Mularczyka, który powiedział, skoro dajemy prawo niepełnosprawnym do paraolimpiady, oczywiście populistycznie, no dlaczego dzieciom niepełnosprawnym nie dajemy prawa do życia? Strasznie głupie porównanie, strasznie głupi most skojarzeniowy.
Gdyby taka ustawa przeszła, wystąpiłabym, przysięgam, dwa palce w górę i zrobię to. Wystąpię do ambasady Kanady o azyl polityczny i dostanę go, bo z takich powodów na świecie dostaje się azyle polityczne. Możesz być uchodźcą politycznym, bo w twoim kraju grozi ci śmierć. I to pokazuje, czym byłaby ta ustawa. To jest Taliban. To są talibowie. Dla mnie każdy z tych panów może sobie owinąć łeb szmatą i jechać do Pakistanu. Tam jest ich miejsce.
Jak już ci prawicowi, katolicy działacze i jak się okazuje nie tylko, bo niby liberalni też obronią ten płód, urodzi się niepełnosprawne dziecko, to później go rzucamy na pastwę losu, nie opiekujemy się nim. Proszę państwa, według wytycznych katolickich niepełnosprawny nie może być księdzem.
Przywiozłem wam chomąto, by uszanować konia polskiego. Czy to nie jest duma?
Szereg, że tak powiem, specyfikacji, jaki mężczyzna.
Znaczy,
Mężczyzna, który jest w pełni sprawny, w pełni zdrowia.
impotent nie może iść do seminarium duchownego, wiesz, nie może być przyjęty.
To ciekawe, bo żeby...
To bardzo jest ciekawe.
Może wiesz, bo... bo
Zwłaszcza jak na faceta, który ma całe życie żyć w celibacie, jest bardzo ważne, żeby nie był impotentem.
pytanie... Pytanie, co tam za zamkniętymi drzwiami się dzieje.
Oczywiście to jest skandaliczne, bo Fakt, że osoba niepełnosprawna nie może zostać przyjęta do seminarium duchownego, moim zdaniem to jest w ogóle wbrew prawu i gdyby któryś kleryk to zaskarżył, to okazałoby się, że Kościół katolicki stawia się poza prawem, łamie prawa człowieka, bo prawo do realizacji się, dążenia do szczęścia, realizacji, spełnienia zawodowego to jest prawo człowieka. Ale ja bym tutaj dodała, że chyba tylko niepełnosprawni fizycznie, bo niepełnosprawnych umysłowo przyjmują do seminarium, bo znam paru księży i moim zdaniem oni są zdecydowanie niepełnosprawni umysłowo.
Emocjonalnie na pewno są kalkami, bo często brakuje tych podstawowych odruchów.
Ale nawet już, słuchaj, nie bawmy się w jakieś tutaj freudowskie, wiesz, subtelności, po prostu są niepełnosprawni umysłowo. Dla mnie, jeżeli ktoś nie potrafi zrozumieć prostego ciągu myślowego, jeżeli nie potrafi przeprowadzić abstrakcyjnego rozumowania, to przepraszam, jest niepełnosprawny umysłowo. No jeżeli ktoś z faktu, że przeprowadza się na przykład ekshumację, wyciąga wniosek, e, że wybuchła bomba na pokładzie Tupolewa, no to ten człowiek nie jest sprawny umysłowo. No,
To jest cudowne narzędzie diabelskie. Nasze dzieci mają już nawykową chorobę wejścia na klawiaturę gry, zabawy, strzelania.
miłość fizyczna, tak, jak widać po tych wszystkich nieimpotentach w seminarium.
Ale już ta gdzieś tu wewnętrzna nie.
Ale miłość duchowa niestety nie jest już ważna. Rozwój duchowy nie.
No właśnie, bo ja bym chciał, żebyś mi wyjaśniła, bo może ja po prostu za niskie I Q mam.
Czy myślisz, że jestem specjalistką od kleryków?
Kodeks prawa kanonicznego, artykuł tysiąc dwadzieścia cztery. Kandydatem na księża może być ochrzczony mężczyzna i ten, który może mieć dzieci.
Ojciec dyrektor Rydzyk został wezwany na przesłuchanie na policję.
Tak. Już dawno słyszałem jego wnuki, dzieci, może nie dzieci, ale wnuki i tak dalej. W Niemczech, w Niemczech na, na jakąś tam górę wychodził w lewe pieniądze, wszystko złodziej i wszystko.
Po co te dzieci, y, możliwość posiadania dzieci zaznaczone? Czy w razie gdyby, że tak powiem, potencjał ludzki danego kościoła się kurczył, to ci księża mają jednak celibat porzucić i wiernych produkować po prostu?
Penis to nam potrzebne narzędzie. Ksiądz nie może się obyć bez penisa, zwłaszcza jeśli naucza na przykład religii w szkole. I przepraszam, nie obrażam Kościoła, doświadczenia to pokazują. Jest pedofilia? Jest.
Niezbadane są ścieżki prawa kanonicznego.
Jest ekskomunika,
Niezbadane. Są kobiety w kościele, zakonnice, one nawet nie tylko są w kościele. Czasami sobie wyjdą na miasto, wyjść na miasto, zaszaleć, taka dzikość następuje.
które potrafią się zabawić.
No niestety we współczesnym świecie wszystko się teraz wrzuca do internetu, wszędzie jest monitoring, więc coraz mniej jesteśmy anonimowi i taka jedna zakonnica w małym dyskoncie spożywczym pojawiła się i myślała, że nikt jej nie widzi, a wielkie oko widziało i heps z lodówki browarka.
W górę moje ręce, wywyższając imię Twe.
To taka szalona zakonnica była. I teraz, jeżeli to jest prawdziwa, um, oddana córka Kościoła i Boga, no to zastanawiam się, jak ona żyje zgodnie z przykazaniami, skoro to, to piwo wyciągnęła. Chyba że była to prowokacja.
A ja zważywszy na fakt, że ona codziennie żyje prawdopodobnie z księżmi, e, dziwię się, że wzięła tylko jedno piwo, bo ja bym wzięła butelkę wódki i się zrobiła tak, że byłabym nieprzytomna przez cały tydzień.
Starając się wy, wyczytać z wyrazu jej twarzy, okularów oraz tego, co ma na głowie, miałem wrażenie, że ona była bardzo smutna i sfrustrowana życiem. I ja bym do tego piwa dołożył jej w promocji parę jeszcze innych używek, które może otworzyłyby ją na świat, bo to, taka, to, to był taki typ zakonnicy, który mnie na katechezie, jak miałem pięć lat, lał linijką po rękach i nie tylko, i kazał klęczeć.
To piwo to nie jest dobry wybór, lepsza byłaby marihuana w tym wypadku.
I wódeczka trochę.
Tak by było weselej, bardziej miło w zakonach.
Czyli mamy, proszę państwa, pomysł na reformę kościoła w Polsce. Więcej kobiet, więcej alkoholu i jakąś głośną muzykę puścić.
Jeżeli ktoś zrobi kupę na środku studia, żeby zrobić kupę, nie podoba mi się to. Jeżeli zrobi kupę w jakimś szczytnym celu, a być może taki istnieje, okej.